Siemanko, witam Was na kanale Po prostu Trening, czyli trening dla każdego. Dzisiaj lecimy z kolejnym ćwiczeniem, tym razem maszyna na barki. Już Wam tłumaczę, w jaki sposób ona działa. Ciężar zawsze zmieniamy w taki sam sposób jak wszystkie maszyny sztabkowe, czyli generalnie za pomocą tego bolca wkładanego przy odpowiednim interesującym nas obciążeniu. Kolejna rzecz, którą sobie sterujemy, tak samo jak w poprzednich maszynach, to wysokość siedzenia. Chcemy dopasować sobie ją na takim poziomie, żeby w górnej fazie ruchu, ja już wiem, że będzie około czterech, żeby w górnej fazie ruchu nasze barki znalazły się w tych oto czerwonych punktach, tak samo jak jest narysowane na tym oto właśnie obrazku. Nasze mięśnie docelowe, na obrazku jest narysowane, że są to kaptury, tutaj o, że tak powiem ta górna część, ale to nie do końca prawda, bo kaptury będą pomagać przy tym ćwiczeniu, a naszym celem będzie środkowy akton mięśni naramiennych, czyli po prostu środek naszych barków. <laughs> Tajemniczy gość. <laughs> Teraz, jak chwytamy sobie uchwyt, mamy dwie opcje. Możemy chwycić całą ręką, możemy chwycić yy, kciukiem skierowanym nad. Generalnie polecam raczej z kciukiem nad. Jest to wygodniejsza opcja dla maszyn, które nie wymagają od nas większej stabilizacji. W tym momencie siedzimy prosto, nie ściągamy łopatek, nie wypuszczamy ich jakoś specjalistycznie, po prostu chcemy wykonać ruch do boku i puszczamy ruch z powrotem do góry. Do boku i do góry. Dla niektórych wykonywanie ruchu zbyt wysoko może wiązać się z dyskomfortem w barku. Jeżeli taki dyskomfort czujemy, to zdecydowanie nie polecam wykonywać za wysoko w takiej pozycji z uwagi na ułożenie kości ramiennej w stawie, które może być po prostu niewygodne. Najbardziej interesujący nasz ruch jest do momentu, kiedy łokieć wyrównuje się po prostu z barkiem. I oczywiście z wydechem i wracamy w dół. Pach. Myślę, że to by było na tyle tej maszyny. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli te filmiki dla Was to za mało, to śmiało możecie do nas, trenerów tutaj na Fabryce Formy, jak zawsze podchodzić. Co z tyłu idzie znowu tajemniczy gość. <laughs> Generalnie <laughs> kolega mnie rozproszył. Generalnie yy, oczywiście, jeżeli Wam się podoba, subskrybujcie, lajkujcie, obserwujcie dalej kanał, bo jeżeli chcecie wiedzieć, jak te maszyny obsługiwać, to one wszystkie będą tutaj wrzucone. Więc dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.